Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem pomiędzy Marcelem a Marcinem, gdzie Marcel grając czarnymi wygrywa przez cios. Jest to gra z rundy pierwszej w grupie C w sezonie szesnastym w internetowej Lidze Go. Zatem przejdziemy do samej gry. Jak widzimy, no to gra się toczyła całkiem równo do sto dziesiątego ruchu. Marcin trzymał tak naprawdę obronę, czy tam swoją wygranę, którą tam nazbieraliśmy prawie na plus piętnaście punktów. Bardzo, bardzo dobrze było, ale później kilka błędów i jednak przewaga przeszła do czarnego, a dalej nie zmogliśmy utrzymać i e, tak naprawdę cały czas wzrost tych punktów był i był i był. Co nam tak naprawdę pokazuje, że te, ten początek z tych dwóch ruchów pięć na pięć jednocześnie jest bardzo nienawistnym przez A I, ale działającym w lidze, w tej grze jak najbardziej. Także zobaczmy, jak, jak to wszystko wyglądało i tak naprawdę gdzie popełnialiśmy błędy. Także zacznijmy od tego, że zazwyczaj jak już mamy te pięć na pięć, no to krytyczne punkty, jak kiedyś już wspominałem, dla tych dwóch, dla takiego, dla takiego otwarcia są A B lub C D w tym narożniku i raczej nie gramy coś takiego, raczej to nie jest punkt kluczowy i na pewno, jeżeli chcecie sobie znaleźć punkt kluczowy takich pozycji, no to sami tam spróbujcie postawić kamień. Gdyby sami postawiliście tu kamień, prawdopodobnie nie byliście zbyt zadowoleni, bo i tak można wejść do Sansanu i spróbować tam nawet przeżyć. Stąd, no jednak nie, jednak dwójka nie jest kluczowym. Bardziej Sansan jest kluczowym, ale raczej czarny chce zagrać tu lub tu, możliwe jakoś tak, ale na pewno, na pewno nie dochodzi. Dlatego to nie jest kluczowy punkt i dlatego tak nie będziemy grać. To nie jest, powiedzmy, taki zadowalający ruch. Rozumiem, o co nam chodziło, ale dalej czarny sobie może tym kamieniem sterować, dlatego że on jest blisko. No i steruje. <clears throat> Moim zdaniem dobrze odpowiadamy teraz za białych. Można było oczywiście tak i dalej, nie wiem, na ruch czarnego potencjalny tu po prostu dać atari w dół, dalej znowu zjechać do dołu. Gdyby czarny próbował ucieknąć, to tu można jeszcze byłoby wychodzić, próbować nawiązywać jakiś, powiedzmy, atak. Raczej jest do grania, bo można byłoby coś takiego na przykład grać, tak? I e, raczej wszystko byłoby ok. Można oczywiście po prostu wydłużyć się. Wtedy czarny musi wydłużyć się i my wychodzimy tak naprawdę na działkę czarnego, tak? Mamy już więcej przewagi, teraz niedługo będziemy mieć tak naprawdę w środku. A jak będziemy mieć więcej przewagi w środku i tutaj jest ruch pięć na pięć, a tu jest taki na, na czwartej linii, no to raczej wszystko byłoby ok.
Nawet gdyby nam zagrali tak, to ten ruch byłby fajnym. Dalej, no trzeba według powiedzmy wszystkich e, co gdzieś tu zagrać, żeby zmniejszyć tą liczbę oddechu. Dalej oczywiście biały by mógł zagrać tak, nie wiem, jakiś odskok tu, jakiś, no nie wiem, kształt niech będzie i później zagranie coś takiego. Nadal przewaga jest fajna, tak? Biały nie traci pozycji. Ciekawe, co będzie dalej. Na pewno czarny będzie coś takiego robić, ale wydaje mi się, że wymiana całkiem jest niezła, tym bardziej, że mnóstwo tu jest różnych, powiedzmy, jeszcze takich rzeczy, które można dograć. Tym bardziej, że atakujemy ten kamień. Ciekawe. Możliwe, że trzeba byłoby coś takiego zagrać. Próba, próbowałem to na własną ręką przeanalizować, czy można jednak tak. I raczej mi się wydaje, że można. Ciekawa sytuacja by wyglądała, czy tam by pojawiła się na planszy. Ale zagraliśmy łatwiejszy ruch, tak? Do nas podchodzą, my wydłużamy się, tyle. Dalej troszeczkę nie zrozumiałem. Raczej za czarnych oczekiwałem tego ruchu, no bo fajnie to wygląda, tak? Połączenie z tym, połączenie z tym kamieniem. Teraz e, idziemy tylko na większą skalę, ale dajemy bardzo niezły odskok za białych. Nie chciałbym ten odskok dać. Jakby było tak i ten, ten odskok tu jest znacznie mniejszy. Także moim zdaniem trzeba byłoby w tym kierunku lecieć. Także ten ruch raczej pomaga teraz białym uzyskiwać jeszcze tą przewagę dalej. To jest bardzo ciekawy ruch następny. Ja by powiedziałbym, że teraz nie widzę tu sensu grania i ja by zagrałbym gdzieś tu, ale jeżeli zachowywać taktykę powiedzmy Marcela, no to może, może Marcel tak zagrajmy. Będzie tak, później nie wiem, tak i pójdźmy na większą skalę. Wygląda spoko. Także moim zdaniem trzeba byłoby po prostu luźniejsze troszeczkę ruchy korzystać, bo ten rozumiem, co chcemy zrobić, ale raczej raczej po prostu dajemy teren. Raczej po prostu dajemy teren. Rozumiem, że zamykamy teraz e, białego, ale biały jest zadowolony. Wszystko jest ok. I plus biały ma sentę i biały teraz może tu zagrać. Co i zrobił. I nie wiem, nie wiem, zupełnie nie wiem, czy to nie jest tak naprawdę zbędne. Teraz patrzeć w tą stronę, jak już zbudowaliśmy taką ścianę w tą stronę, tak? Że moim zdaniem raczej, raczej ja by zagrałbym tak. Inaczej troszeczkę zastosowałem to wszystko. No ale dobrze, rozegraliśmy to. Tu, szczerze mówiąc, i tak wygrałbym to. Nie widzę, po co wywracać ścianę w tę stronę, jeżeli tu mamy. Tu mamy ten obszar. Zwiążmy go. Możemy jeszcze naprawdę duży, duży tam obszar wybudować i spróbować naprawdę dużo terenu ugryźć. Bo tak, no jest niby dobrze, ale moim zdaniem troszeczkę Lepiej pomagamy białemu i na pewno nie wyjdziemy z tego w sentę. W moim przypadku raczej by w takim ruchu raczej wychodzimy w sentę. A sentę nam jest teraz bardzo ważna. Chcemy jeszcze do, do, do sensana skoczyć. Także raczej chcemy to sentę. <clears throat> Ale dobrze, zagraliśmy tak. Ciekawe. Raczej prawidłowo. Widzę, że na, w każdej grze pojawia się takie joseki. Znamy go już na pamięć, to bardziej takie podpowiedzi A I, ale jak ja patrzyłem za A I, to raczej tu. Raczej tu, bo no ściana, ściana, nie trzeba zaniżać, tak? Raczej zapraszamy tam, żeby w tym momencie Marcin tam wszedł i spróbował przeżyć. Ale okej, zagraliśmy tak, troszeczkę łagodniej. Ja by, ja by możliwe, że tak by zagrałem, może nawet bliżej. Raczej tu by zagrałem. Jeżeli patrzeć na te dwa narożnika, to raczej tu. Um, ale oni są podobne tak naprawdę te ruchy. Jeszcze kusi sprawdzić tak naprawdę, czy można tu zagrać, ale rozumiem Marcina teraz, że można ten ruch zostawić na przyszłość. Także raczej to jest ok. Dalej oczekiwany ruch, oczekiwany też ruch, wszystko jest ok. Tu ciekawy. Moim zdaniem można go zagrać. Raczej rozumiem, o co chodzi, że chcemy bliżej do tego podejść. Dobrze, niech będzie. Tu nie wiem, czy to jest dobra odpowiedź. Raczej już tak. Bo na pewno po takim czymś już ja by na pewno by oczekiwałem jakiegoś, może nie teraz, może jednak tu by zagrałbym, ale później no takie podejście w sance, po prostu tu tyle kamieni nałożymy, na, nałożymy, a nic tak naprawdę od tego nie będzie. Także raczej, raczej ja by zagrałbym gdzie, gdzie indziej za białych, to znaczy jakoś tak, raczej tak. Tu dosyć ciekawy ruch. Nawet A I go akceptuje. Ciekawe, czy procentowo też. No, procentowo mniej, ale punktowo troszeczkę też odda. Tak, troszeczkę nazbieraliśmy więcej. Raczej jest ok, ciekawy ruch. Bardzo ciekawy. Zazwyczaj na taki ruch, żeby uzyskać sentę, grają tu. Można również tu, ale teraz troszeczkę bardziej pomogliśmy czarnym. Czarny zdecydowanie tu. Wszystko mamy na ten środek. Konsekwencje idziemy do tego środka. Jeżeli już wyrabiamy taką taktykę, to czemu nie? Bo taki ruch, no jest w miarę ok, ale ja by powiedziałbym, że można... E, no teraz białym po prostu ten ruch jest e, bardzo dobry, tak? Oni bardzo zadowoleni z tego ruchu są, tym bardziej, że dziura, może no nie rozcięcie, ale coś tam jest, także... Hmm.
No raczej, raczej ja by zagrałbym tak. No dobrze, tu, tu, zejście w dół, no nie mamy wyboru. Tu ja by za białych już by zamknąłem ten narożnik, bo niedługo tam w ogóle punktów nie będzie. Albo jeżeli, jeżeli nie narożnik, to zaczynajmy. Nie wiem, gdzie tu nawet wrzucić ten kamień. Tu niech będzie. O, tak powiedzmy nie za nisko, niby jest ok. Może jeżeli by... Pytanie, czy, czy mogę sobie tak pozwolić. Jeżeli mogę, to może bliżej by do swoich by zagrałbym. Ale pytanie tu jest w liczeniu punktach. Punktowo stoimy dobrze, cztery narożnika, ten jest się w miarę otwarty, a przeciwnik, jeżeli podomyka, to pytanie, czy ja mogę tak sobie pozwolić, czy tak. To jest otwarte takie pytanie. Ciekawe, jak sami sobie przeanalizujecie, bo ja by zastanawiałem się nad tymi dwoma ruchami. No dobra, gramy tu. Zamykamy problemy białego. Niepotrzebny ten jest ruch całkiem. Zagrajmy w innym miejscu, swobodnie, nie wiem, nawet tak. Możemy zagrać, żeby domknąć to całe centrum, tak? Zagrajmy tak, biały pewnie zamknie, my wskoczmy. Fajnie, pięknie i jesteśmy zadowoleni. Ten ruch, no szczerze mówiąc, no, no Jose, no, no po prostu Jose i no biały odpowiada, no nie za dobrze, bo można tak było. Bo to jest taki odruch, ale tu raczej wykorzystał ten odruch o, czarny. To była dobra rozgrywka, można było odrobinę inaczej, ale dobra rozgrywka. Tu znowu na dużą skalę lecimy, rozumiem, <laughs> co chcemy zamknąć, ale raczej jeśli otwieramy jakieś tu wejścia na przyszłość, nie wiem, czy ja by po prostu tak by nie zagrałem, żeby na sto procent silnym być z tym wszystkim i później zagrać tu. I nie wiem, potakować, poniszczyć coś, może coś takiego, bo ten bardzo, bardzo taki łagodny jest i raczej nie grozi czarnemu za bardzo. <clears throat> Tu jest ok. Tu jest też ok. Raczej, raczej dalej graliśmy takie bardzo dobre ruchy. Nie, nie było tu żadnego, powiedzmy, takiego widocznego błędu, że aha, po co my tu gramy. Ten ruch musiał mocno mieć przed sobą policzenie tak punktów, bo mi się wydaje, że to jest za mało, żeby wygrać. Możliwe, że trzeba byłoby, nie wiem, gdzieś tu patrzeć w, te ta, w ten cały obszar. Może, może te są za głębokie, ale gdzieś tu coś trzeba robić, bo po prostu odcinania no wymaga teraz dużego liczenia bilansu, tak? Jeżeli bilans gry jest za nas, zgadzam się. Jeżeli nie, Może być ciężko, jeżeli nie za nas ten bilans gry. Na razie za nas, no to może okej, zgadzam się z tym, tym bardziej, że czarny dlaczego jeszcze walczy o całość, chociaż można spokojnie byłoby tak, byłoby zabrać ten środek. Jeżeli zabieramy i wygrywamy, a raczej jeżeli zabieramy pełny środek, to możemy tak naprawdę liczyć, że gdzieś tam blisko jest do wygranej. Bo ten ruch, no będzie, rozumiem, stawiamy all in, będzie ciężko, ale biały tu dobrze grał. Początek, pierwsze ruchy były spoko. Ten ruch można tu zagrać, jeżeli cisnąć bardziej, albo nie wiem, kształtowo tak, albo tak, cokolwiek. Ale no na razie jest ok, nie ma tu jakiegoś tam super błędu. Tu raczej zastanawiałem się, dlaczego tu. Rozumiem, że chcemy jakąś drabinkę ogarnąć, ale zamykamy dziurę przeciwniku, lepiej pociąć. Ale lepiej po prostu zagrać tu. I co teraz, czarny wydłuży się? No to my zagramy tu. Nie widzę problemu z tym wszystkim. Albo nie wiem, zagrać tak. Ten fajny jest, bo czarny musi odpowiadać. I rozszerzać się. Rozumiem, o co, o co chodzi, na co chcemy złapać teraz przeciwnika. Może, może fajny ruch, taki powiedzmy z przemyśleniem, ale no czarny zagra tu i teraz musimy coś tam wykorzystać z dołu. Nie. Jeżeli już tak zrobiliśmy taką wymianę, no to te dwa kamienie nam już nie obchodzą. Może później, nie teraz. Później, kiedy dostaniemy tu kamienie, żeby połączyć się i te kamienie złapać. Ale nie teraz. Teraz nam nie odpowiedzieli. Walczymy też. Czemu czarny sobie może pozwolić tak zagrać, a my nie? Przecież też możemy. I co tam czarny zagrał? Jakoś tu trzeba zamknąć. Zamknij tak, no to wtedy i tak można zagrać. I rozwijamy się od słabszego, tak? Atakujmy słabszych. Dostaniemy tu powiedzmy takie skrzydło z tym kamieniem, prawie już teren, no i będziemy zadowoleni, że żyjemy mega. To no taki dziwny ruch. To po co graliśmy tu? Jeżeli gramy na ten ruch tu, no taki pusty trójkąt zagraliśmy. No bardzo taki słaby ruch. No niestety muszę to powiedzieć wprost. No tu czarny cofnął. To w zasadzie czarny tu zagrał i tu zagrał. Za dużo pozwoliliśmy czarnemu. Straciliśmy tu punkt. No dobrze, gramy dalej. Jest jeszcze w miarę ok. Tu tak trochę dziurawy. Możemy sobie takie kształty pozwalać w tym terenie. Tym bardziej kiedy jesteśmy <laughs> całkowicie otoczeni. Musimy jakoś zgrabniej grać.
No teraz będzie ciężej tu żyć. Można, rzeczywiście można tu przeżyć. Nie w tą stronę, raczej w tą. No bo tu więcej jest szans, że na tych wszystkich, nie blendach, a dziurach chciałem powiedzieć, będzie jakiś tam szans przeżyć. W tą stronę jak będziemy biec, no przecież wydaje mi się, że czarny może nam nawet odpowiedzieć, że fajnie, że tu biegniemy. Tak? Bardzo się cieszył czarny przez to, że no przecież te kamienie są słabe. Bez żadnych oczu. Okej, tu wszystko jest ok. Cal- bardzo dobrze rozegrał sobie czarny z tym wszystkim. A my niestety no, w tym kierunku poszliśmy nie za bardzo, nie za, nie za dobrym, tak? No i teraz trzeba tym wszystkim przeżyć. Na razie całkowicie ja powiedziałbym tak, że raczej jest ok. Raczej to, co graliśmy, jest ok. No ale teraz pytanie, co dalej, tak? Zagraliśmy tu, jest ok. Czarny znowu od razu chce zabijancko. My tu, szczerze mówiąc, można bardziej. Tu jest dziura, czemu nie nacisnąć na, powiedzmy, na problem <laughs> bardziej, niech będzie, bo ten, ten nie wpływa na ten problem, niestety. Stąd czarny może sobie pozwolić zagrać spokojnie tu. Musimy ciąć. Nie, musimy ciąć, niech będzie. Bo rozumiem, gdzie chcemy zrobić oko, ale cięcie jest ważne. No okej, zagraliśmy tak. Tu można było wykorzystać jednak ten ruch, żeby później budować oko spokojniej. Cięcie jest ważne. Tu jest cięcie, także raczej będą na to odpowiadać. No okej. Tu raczej też trzeba odpowiadać. Tu może nawet lepiej trzeba odpowiedzieć. Ale okej. Mhm. I tu bardzo zdziwiłem się. Już kolejny raz. <laughs> Nie wiem, nie wiem jak to opisać. Dlaczego czarny zagrał tu? Podło się zabijać? Nie wiem, nie wiem dlaczego tak. Można tu przecież zagrać. Można przecież tu zagrać. Niech jeszcze tam biały pomęczy. Przecież nie jest jeszcze żywy. Moim zdaniem za szybko się poddaliśmy. I teraz taki biały tu. Dlaczego tu? Też nie rozumiem. Ja osobiście nie widzę, że tam ta grupa już na sto procent przeżywa. Jedno oko widzę, drugie jeszcze nie ma. Także nie rozumiem, dlaczego tu gramy. Dlaczego nie gramy, nie wiem, jakoś tu. Rozwijajmy tu mnóstwo terenu, rozwijajmy tą grupę, próbujmy coś tu zrobić. Tak po prostu tu, okej. Czarny już sobie widzę, yy, patrzę na to, na całą grupę, no to to tak, to na pewno tak. Bliżej do słabości, tak? Po prostu już nie opisuję. Bliżej do słabości. Dlaczegoś biały zagrał tak?
Szczerze mówiąc, próbowałem to policzyć po punktach. No i ciężko tu stwierdzić, co tak naprawdę jest większe. Bo tam grupa ta z góry, yy, no za chwilę umrze. Niestety. Hmm. No dobrze. Tu, tu. Tam trzeba zabijać. Zaraz za czarnych. No już niestety tego nie zamkniemy teraz. Niestety. No już, już po tym wszystkim, tak? Trzeba zabijać. Już od razu. Hmm. No. No nic z tym już nie zrobimy, tak? Już nas zabijają. Tu, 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 tu. I martwi jesteśmy. Nie wiem, dlaczego tam ciągnęliśmy dalej to wszystko. Raczej widać było, że martwi. No i teraz pytanie, co biały tak naprawdę musi zrobić. Ja bym pierwszym, co, co chciałbym zrobić, to przeżyć. Nadal nie jesteśmy żywi. Na sto procent, tak? No, możecie mi powiedzieć, że okej, no przecież tam jest, są oczne kształty i tak dalej, ale nie na sto procent. Można tam jeszcze naprawdę zrobić błąd. No i dalej po tym wszystkim, jak czarny zabił to, no to niestety, co by biały to nie zrobił teraz? Niestety nic nie będzie. Tu jest jeszcze strata duża, tak? Już widzę, że biały po prostu policzył, że przegrywa. Po prostu policzyliśmy, że okej, przegrywamy, zróbmy coś z tym. No i poszliśmy na bardzo ryzykowne rzeczy i tracimy punkty w zasadzie, bo odgryzienia takich trzech kamieni tu i oddania narożnika, no to narożnik, no nie ukrywajmy się, kosztuje więcej. Dlatego straciliśmy pomiędzy, nie wiem, trzynaście punktów, już mamy minus dwadzieścia. No bo narożnik zdecydowanie jest większy, niestety, dla białych. Tu też próbowaliśmy coś zrobić. Raczej, raczej jest ok, bo walczymy za wszystko. Dobrze, że zabraliśmy te dwa kamienie. Chociaż tu, szczerze mówiąc, zastanawiałem się, a może tu lepszy jest ruch, bo mamy te oddechy, dlaczego ich nie wykorzystać w jakiś tam sposób? No i teraz pytanie, czy możemy chociażby jakoś to zrobić, tak? Moim zdaniem teraz trzeba byłoby skupić się, chociaż ten ruch jest dobry, ja patrzyłem bardziej na ten, ale no pytanie, czy damy radę później jakoś tak zagrać. Co chcę udowodnić, to że zabierając te dwa kamienie nie wygramy, tak? Jeżeli nie wygramy te dwa kamienie, No to popatrzmy na ten scenariusz. Tu, no prawie jesteśmy tu odłączeni. Jeżeli zaraz spróbujemy jednak wymusić to, żeby te dwa białych połączą się tu, tak, to de facto odcinamy tą całą grupę. I może to byłby jeden z szansów, jak to wszystko przewrócić na naszą stronę za białych. Tak na to patrzę teraz, na tą sytuację. Bo no niestety, zabierając te dwa kamienie, no możemy tylko powiedzieć, ok, jesteśmy <laughs> zdolni, ale no jednak no to nie starcza. Tu walczymy fajnie, ale jak widzimy, może i fajnie by było ten mieć kamień. To po co ta wymiana? Także no tu trzeba mocno zastanowić się. Moim zdaniem trzeba było bardziej ryzykować. A dalej, no dalej już posypaliśmy. Niestety próbujemy wszystko, co się da, ale no na ile by mogliśmy policzyć, ale już są gry na takich poziomach, gdzie takie powiedzmy drobne triki już nie działają. No i niestety nie udało się białym cofnąć się do tej powiedzmy aż sto dwudziestej, tam powiedzmy do setnego ruchu, gdzie jeszcze wygrywaliśmy. Także takie moje byłyby uwagi do tej gry. Bardzo dziękuję, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych odcinków.